W naszym życiu chodzi dosłownie o kilka tematów. Są nimi więź kontra samostanowienie, kontrola kontra zaufanie, chęć kontra niechęć oraz poczucie własnej wartości. Przy tym uważam, że to ostatnie jest podstawą wszystkiego. Na nim opiera się umiejętność znalezienia równowagi między potrzebą więzi a potrzebą niezależności. Jest odpowiedzialne także za zakres kontroli, jakiej potrzebujemy, aby czuć się bezpiecznie i umieć zaufać innym. Również potrzeba odczuwania przyjemności i potrzeba unikania cierpienia są uzależnione od poczucia własnej wartości. Stabilne osoby potrafią lepiej regulować te potrzeby, nie utrzymują się obsesyjnie w dyscyplinie ani nie oddają się czemuś bez umiaru. Dziecko cienia i dziecko słońca są metaforami poczucia własnej wartości, zarówno jeśli chodzi o jego słabe i problematyczne, jak i zdrowe, silne strony.